Sezon trzeci już w Fortnite i oto wszystkie zmiany wraz z karnetem, który został cały zlikowany, paroma innymi rzeczami, które znajdziesz w Fortnite, ja ci oczywiście to powiem, nowe lokacje, biomy, bronie i musisz to wiedzieć, ale na początku łapka w górę, subik, wbijmy sto tysięcy subów, dziękuję mega, brakuje dwa tysiące i proszę wpisz kod SayKamstar w sklepie przy zakupie dzisiejszego karnetu, mega mi to pomaga, mega dzięki i dzisiaj mega przedłużony live, także wbijajcie z nowego sezonu, czekamy na same najmocniejsze rzeczy i konkurs na dwa karnety, chcesz wygrać, koniecznie zobacz, czy nie wygasł ci kod SayKamstar w sklepie, to koniecznie follow na Instagram, link w opisie, subik na YouTubie i napisz komentarz pod filmem, który masz w opisie ze swoim niczkiem Instagrama i dzisiaj na live wyniki, także wbijajcie na YouTube'a i Twitcha. Pierwsze co, no to oczywiście wyciekł cały karnet bojowy. Teraz będziecie widzieć go na ekranie i karnet zawiera osiem fajnych skinów, oczywiście lecąc od lewej jest to na przykład Dynamo w przerobionej wersji, która jest już potwierdzona i ten karnet generalnie jest potwierdzony na sto procent, bo wrzucił go w nocy sam Fortnite. Do tego również mamy takiego czarnego ziomka, który będzie miał pewnie kilka styli. Do tego mamy kolejnego ziomka, czyli Optimusa Prime'a, który co ciekawe nie będzie sekretnym skinem tego sezonu, tylko będzie inny skin, ale o tym zaraz. I Optimus Prime podobno może być za setny level karnetu, jest to nowa współpraca oczywiście, ale to w sumie wiedzieliśmy, ale do tego również wejdzie nowy mityk i może lokacja powiązana właśnie z Optimusem Prime'em i Transformersami, ale o tym też zaraz. Do tego mamy dżunglowego ziomka, który może być podstawowym skinem z karnetu i on również przyniesie nam nową broń, taki pistolet, bo jest on na późniejszym zwiastunie, no właśnie trzymający pistolet. Następnie mamy japońską ziomeczkę wraz z kilofami, która jest chyba najlepszym skinem albo jednym z najlepszych z tego karnetu. Daj znać w komentarzach, jak oceniać tego skina. Kolejny skin to oczywiście miałśniak wakacyjny, który wygląda mega mocno i jest oficjalnym stylem letnim, po prostu całego miałśniaka i do tego mamy jeszcze takiego szarego ziomka, który totalnie wiem kim jest w sumie, i mamy jeszcze zieloną ziomeczkę, która będzie miała dodatkowy styl w czerwonej wersji. Teraz często pytacie, czy miałśniak będzie sekretnym skinem, czy może będzie inny skin. Na końcu zwiastunu widzimy jeszcze doktor Slone i w tym momencie mamy dwie teorie, że sekretnym skinem będzie albo wakacyjny miałśniak, albo będzie właśnie doktor Slone. Ja obstawiam troszkę, że może być to inny skin niż miałśniak, no bo w sumie miałśniak powinien być w normalnym chyba karnecie, a sekretny skin powinien być jakiś inny, ale oczywiście nie jest to jeszcze potwierdzony, także musimy czekać na oficjalny komunikat od Epica. Do tego również wczoraj mieliśmy oficjalną premierę nowego sezonu za pomocą mega mocnego zwiastuna na jednej z gal, który właśnie Fortnite występował i co ważne, wiemy dokładnie praktycznie wszystko, co będzie w nowym sezonie i teraz wam oczywiście to powiem. Pierwsze co, na nowym zwiastunie widzimy taki mega dużą lokację, którą oczywiście zobaczymy jako biom dżunglowy. Tam następnie postaci jeżdżą sobie na dinozaurach i będzie to nowa mechanika, ale może od samego początku generalnie będziemy mieli całą taką dużą lokację w takiej mega dużej wyrwie, będzie to oczywiście tam dżungla i będziemy mogli tam się dobrze bawić. Następnie dostajemy tam taką dużą lokację, która może być połączona no właśnie z rynkiem kowadeł. Większość osób sugeruje, że te wszystkie rzeczy będziemy mieli na samym centrum mapy, czyli na środku, czyli tam gdzie mamy rynek kowadeł i ta lokacja zmieniałaby się no właśnie z tym biomem. Sam biom wygląda mega mocno i jest porośnięty różnymi krzewami, różnymi takimi lianami i innymi drzewami. Co ciekawe, na tych takich dużych korzeniach będziemy mogli slajdować, tak samo jak na nowych trolkach, które znajdziemy no właśnie na przykład na Mega City. Do tego również trzeba pamiętać, że będziemy mieli oczywiście tam wszystkie rzeczy związane z nowym sezonem, czyli prawdopodobnie dinozaury, które będą nowym motywem w Fortnite, bo na nich będziemy mogli jeździć i również pojawiły się jakieś jajka dinozaurów i było to na zwiastunie, ale nie wiadomo dokładnie, czy coś będzie z tym się dało robić. Odnośnie jeszcze samych lokacji, to na mapie powinniśmy mieć więcej zmian, dlatego że powinna się oczywiście zmienić cała tej lokacja z biomami i tam będziemy mieli pewnie minimum kilka sporych lokacji, ale tego również możliwe, że obecne lokacje niektóre również się pozmieniają, niektóre może wylecą z gry, a niektóre będą lekko przerobione, no właśnie na nowy motyw sezonu. No i również poznaliśmy pierwszego mityka, który wejdzie do gry, albo jedną z najmocniejszych broni, oczywiście chodzi o broń Transformersów, bo właśnie nowa lokacja na zwiastunie jest połączona z Transformersami. Jeśli zobaczymy sobie zwiastun, to tam właśnie postacie po wejściu do tego przywołują Optimusa Prime'a, czyli oczywiście tego naszego skina w mega dużej wersji i również tam znajduje się mityk Optimusa Prime'a, czyli Transformersów. Nie wiadomo dokładnie, jak on miałby działać, ale jest tak jakby duże działko laserowe, które podnosi pan ryba, wygląda to mega mocno i prawdopodobnie będzie to jeden z najbardziej O P itemów, który oczywiście znajdziemy w nowym sezonie. Nie wiadomo też dokładnie, czy będzie on występował tylko w tym miejscu i będzie jeden na mapie, czy może będzie go więcej i jest to zrobione tylko tak, żeby ładnie wyglądało na zwiastunie. Również możliwe, że chcemy więcej rzeczy z samego Transformersa, bo tak spekulują niektórzy leakerzy i wtedy faktycznie mogą być mega mocne, bo może nowe skiny albo inne rzeczy też trafiłyby do gry. Powiedzmy jeszcze o nowych broniach, bo też one wyciekły z nowego zwiastunu. Będziemy mieli na pewno dwie nowe bronie. Pierwsza broń jest oczywiście na zwiastunie i możemy ją zobaczyć jako taki jakby karabin albo shotgun z takim okrągłym magazynkiem na górze. Druga rzecz jest to oczywiście specjalna strzelba, która również trafi do gry i jest ona właśnie trzymana przez drugą postać na zwiastunie i będzie to po prostu nowy shotgun. Do tego również mamy kinetyczny bumerang, który widzimy na koniec zwiastunu, który też trzyma jedna z postaci i będzie to zamiast po prostu katan. Nie będziemy być może mieli nic do rotacji teraz jak młoty czy katany wreszcie, ale do tego będziemy mieli jakiś mega mocny bumerang, którego każdy będzie mógł używać i wpasuje się on idealnie no właśnie w motyw tego sezonu. Do tego również będziemy mieli jeszcze rewolwer, a właśnie taki pistolet, który trzyma ta główna postać, którą znajdziemy też w karnecie bojowym, czyli ten oczywiście ziomeczek. I non stop pytacie Kamstara, o której godzinie można zacząć już grać w Fortnite'a, czy będzie jeszcze jakiś zwiastun, jak to wygląda. Odpowiedź brzmi tak na wszystkie pytania. Granie w Fortnite będzie startował już zaraz z nowym sezonem i o ósmej rano mamy przerwę techniczną, co oznacza, że ten sezon oficjalnie się zakończy i zostanie wprowadzony już nowy sezon, więc o ósmej rano robimy mega mocnego live'a, także wbijaj na YouTube'a i Twitcha i wtedy będziemy mieli po prostu przerwę techniczną co najmniej kilka godzin. Osobiście obstawiam, że grać będziemy mogli gdzieś w okolicach właśnie jedenastej do czternastej, w tych godzinach Fortnite powinien ruszyć, a może nawet dwunasta, czternasta, coś takiego, bo pamiętajcie, że jest to nowy sezon, tak, aktualizacja na pewno nie potrwa godziny czy dwóch, tylko ona potrwa raczej dużo dłużej, myślę, że minimum trzy godziny, dlatego że Fortnite musi wprowadzić wszystko do gry i musi sobie to po prostu poogarniać i poczekać, także polecam wam jedynie siedzieć sobie na live, będziemy wszystkie przecieki sprawdzać i dokładnie zlikuję wam, co się pojawi w nowym sezonie, ale to nie koniec, dlatego że o ósmej rano punkt będziemy czekać na mega mocny zwiastun, który pojawi się teraz też w Fortnite, także będziemy mogli sprawdzić dokładnie, co wejdzie w nowego według samego Epic Games. Zwiastun jest już naszykowany i czeka on na kanale Fortnite Polska albo na zwykłym Fortnite i będzie to kilkuminutowy zwiastun, około pewnie dwie minuty, gdzie będziemy mogli zobaczyć dokładnie wszystkie zmiany, takie jak na przykład cała mapa, jak na przykład cały karnet w sumie, który już znamy, na pewno nowe bronie, nowe mechaniki, czyli jazda na dinozaurach i pewnie i parę innych fajnych rzeczy, o których Fortnite nas poinformuje, także na pewno śledźcie to, bo będzie to najważniejsza rzecz, jaką dzisiaj będziemy mogli sprawdzić. I z nowych broni trzeba dodać jeszcze to, że na koniec zwiastunu doktor Stone również może powrócić, bo jest ono oczywiście występuje tam I możemy ją zobaczyć w nowym totalnie stylu, czyli takim odświeżonym, ale również trzyma ona prawdopodobnie nowy karabin, bo strzelano do postaci na trailerze, także możliwe, że to albo nowy karabin, albo nowa snajperka, która wejdzie do gry, bo zmiany mety powinny być dosyć duże. I mega często pytajcie mnie wczoraj, Kamstar, a jeśli mam aktywną ekipę, to czy otrzymam od razu karnet bojowy totalnie za darmo właśnie nowy sezon? Odpowiedź brzmi tak, jeśli masz aktywną ekipę i zrobiłeś to zgodnie z moim poradnikiem, to otrzymasz od razu, a właściwie darmowy karnet na nowy sezon, otrzymujesz go już pierwszego dnia i sam też to zrobiłem i każdy gracz, który ma aktywną ekipę, od razu dostaje. Jeśli nie masz na karnetu, możesz teraz kupić sobie ekipę również z kodem SayKamstar, będę Ci mega wdzięczny, bo Ci się to mega opłaca i też mówiliście niektórzy, że nie dostajecie po dwa tysiące V D olców, tylko po tysiąc. Ja wczoraj na odcinku wrzuciłem, że sam kupiłem ekipę i jest tam dowód, że dostaję dwa tysiące V D olców na tym filmiku karnet, oczywiście skina, no i oczywiście karnet na kolejny sezon, także kto nie wierzy, możecie sobie zobaczyć, bez gwarantowane dwa tysiące V D olców, jeśli mieliście karnet nie z ekipy i dostajecie za niego tylko zwrot w postaci tysiąca V D olców, tysiąc zakup ekipy, no i wszystko sobie ogarniacie wraz z darmowym karnetem. Polecam wam sobie to zrobić, bo jeśli oglądasz ten filmik z samego rana po wypuszczeniu, to dalej możesz to zgarnąć, żebyś tego nie przegapił, bo po prostu za jakieś czterdzieści złotych no masz rzecz o wartości stu do dwustu złotych, więc jest najlepszy deal, jaki teraz możesz zrobić, bo z samych karnetów wychodzi chyba sześćdziesiąt złotych, V D olców kolejne sześć dyszek, ze skinów też kolejne jakieś sto złotych, więc masz turbo dużo kasy, no w sumie praktycznie za darmo i jeszcze ma, wiemy jaki będzie nowy pakiet startowy. Teraz widzicie pakiet startowy na ekranie i jest to oczywiście Julka w nowym wydaniu, ten skin wygląda mega mocno i będzie on kosztował w okolicach szesnastu do piętnastu złotych i będziecie mogli go kupić gdzieś w okolicach dwóch tygodni albo tygodnia po rozpoczęciu nowego sezonu. Pakiet zawiera sześćset V D olców, zawiera oczywiście skina, malowania, jakieś tam kilofy i będzie on mega opłacalny i będzie on do końca tego sezonu, także warto sobie go kupić i odłożyć te piętnaście szesnaście złotych, szczególnie jeśli potrzebujesz V D olczyków, bo ja osobiście kupuję i będzie to jeden z najładniejszych, no w sumie starter packów, jaki będzie wchodził do Fortnite. I też jest to mega dobry deal, że jeśli brakuje Ci V D olców, to możesz skorzystać właśnie z zakupu takiego starter packu, żeby nie kupować tysiąc V D olców, a dokupić sobie właśnie małą ilość V D olczyków za pomocą takiego pakieciku i po prostu mieć karnet. Pamiętajcie, że ten sezon zakończy się w okolicach września, więc mamy lekko ponad trzy miesiące w sumie, żeby zrobić wszystko na maksa i dla Was przygotuję specjalny materiał, jak szybko wbić level w nowym sezonie, ale tutaj masz mapki, na których możesz teraz szybko wbijać level tuż po starcie tego sezonu i możecie to zrobić praktycznie, no wbić set level w jakiś tydzień, dwa na tych mapkach, więc gorąco Wam je polecam, zapiszcie sobie je, żebyście byli gotowi ze znajomymi na start nowego sezonu i żebyście wyprzedzili wszystkich z levelem, będzie to mega fajnie, odebrać cały karnet, to w sumie już tydzień czy dwa po rozpoczęciu, a jest to wykonalne i naprawdę możecie to zrobić. Pamiętaj, drogi widzu, łapka w górę, subik, kodzik SayKamstar, wbijanie na wszystkie materiały poprzednie i na dzisiejszego live'a. Trzymajcie się, cześć!